Dobra, już się rozjaśnia. Auto nam kurwa przecieka.
Zrobiliśmy to. Wybraliśmy się w podróż do Chorwacji 24-letnim autem i to bez klimatyzacji. Nie obyło się bez niespodzianek, ale ogólnie czy było warto? Oto co się wydarzyło. Mamy na stacji benzynowej winiety, można kupić. Tu jest instrukcja, co z tym zrobić. Kto mi powie, ile to jest 40 koron?
Se wygoogluj. Witamy w Austrii. Jaki korek. Witamy w Wiedniu. Jezu, jak włosy.
Witamy w Wiedniu. W Wiedniu mieliśmy dłuższy, bo dwudniowy przystanek, ale ta historia pojawi się w zupełnie osobnym odcinku.
Dobra, już się rozjaśnia. Auto nam przecieka.
O kurde, gdzieś tam woda podeszła.
No.
Na tych.
Zaleje nas.
Nie, to chwilowo, to po tych kałużach jechaliśmy.
Jak z tego na Zanzibarze.
No. Jesteśmy na Słowenii. Zamknij się! Jesteśmy już na Słowenii. Zatankowaliśmy auto, toaleta 50 centów, paliwo euro 75 i jedziemy dalej. Jakby ktoś jechał Teslą, fajnie, można ładować.
Musimy wykupić winietę, tak?
Winiety są w Austrii, w Czechach, na Słowenii, a w Chorwacji są bramki.
Na Słowenii. Wszędzie, no. Fajnie było zapłacić przez internet i mieć spokój, co nie?
Tak, wygodniejsze było.
To nie było wykupowanie winiety, to była kontrola paszportowa. Enter Croatia. O!
Hello.
Znowu to było ID control.
To teraz Chorwacja.
Kontrola graniczna, tylko że chorwacka.
Ja myślałem, że to w Unii, że to nie będzie żadnych tych kontroli. Byłem przekonany, że to już chyba bramki jakieś płatne.
Trzecie bramki.
No to...
To już chyba bramka ostateczna, dobra, to już chyba będzie opłata, tak?
O kurczę, a tu gdzie się płaci? Przy zjeździe dopiero będziemy płacić.
A, bilet, dobra. <laughs> Bilet dostaliśmy.
No, czyli płatność przy zjeździe.
6,50 euro.
Hello.
W ogóle co sądzicie o takiej pracy? Podawaczka biletów na autostradzie. Ciekawe, ile zarabia kobieta. Co?
Bardzo interesujące zajęcie.
Że ja sama sobie nie mogę kliknąć i wziąć bileta? Najwidoczniej nie mogę.
Jesteśmy na miejscu. Chorwacja, wyspa Krk. Ośrodek cały wygląda nawet fajnie, nie, Natalia? Co ty o nim myślisz?
Taki kolorek, taki ładny.
La Perla, zobaczcie, tak wygląda.
La Perla. Fajny parking.
Jest parking darmowy, najważniejsze. Śniadania są, jajeczka, bufet, co się tylko zechce. O, tutaj drzewka.
O, jakie słodkie.
Oliwki nawet rosną, jeszcze nie dojrzałe, nie?
Jakie słodziaki. To oliwki?
Do plaży mamy 500 metrów. Tutaj z tyłu basen. Tutaj jest wejście do naszego budynku.
Ale ładnie to zrobione jest wszystko. Takie ładne płytki.
Bardzo fajnie. Tutaj można sobie usiąść.
I patrz, jakie ładne z takich płytek.
Zobacz. Aha, takie w Hiszpanii też zawsze modne było.
To nie? Zobacz, jakie ładne.
Pool and relax, chodź.
This way. Ale fajnie.
I mini basenik jest na ochłodę.
Cute. Fajnie by było z drona nagrać.
Będziemy nagrywać. Tutaj jak sobie fajnie można siedzieć, jakiś grill tu ciekawe czy jest.
I są takie małe stoliczki, które takie niby są nieznaczące, a zawsze brakuje. Pamiętasz, zawsze rozmawialiśmy o tym?
No,
Że o, brakuje takiego małego stoliczka.
że nie ma gdzie postawić. Ciekawe czy jest jakiś bar. Jest chyba jakiś bar. Tutaj są toalety, a tu śniadania. Chodź, zobaczymy. No.
Marzenia na plus. Czyściutko.
Nasz pokój jest na dole. Wygląda jak piwnica, ale wcale nie jest. Tam mamy taras elegancki. Dobra, taras jest najsłabszym punktem tego miejsca, ale my nie jesteśmy typami, którzy przesiadują na tarasach za dużo. Ani nie palimy, ani nie pijemy za dużo.
Mów za siebie.
<laughs> Czas się rozpakować i idziemy coś zjeść. Uhu. To jest łazienka nasza. I co najważniejsze, że gdzieś tutaj była, jest klimka.
Klimka.
Jakby przysmaliło nam dupska.
Ja będę się rozbierała, proszę wyłączyć kamerę.
Będą lajki. I do zobaczenia gdzieś na mieście. O ile tu jest jakieś miasto. <laughs> Zaraz się wszystko okaże.
Jedziemy do Lidla. Echt, ktoś powiedział.
Holendrzy. O fuck, to my uciekaliśmy od tego.
Holendry za nami. Pany.
To my uciekaliśmy od tego.
Patrzcie, jakie niebo. Uuu. Uuu, jak z takie góry jedziemy, ale fajnie. No po Austrii odmiana, co?
Znaleźliśmy.
Moje ulubione. Fajnie, że już są ceny w euro, bo oni wchodzą do euro od stycznia. Ile banany? Euro 0,6, taniej.
Ja jako stary minion muszę mieć zapas bananów.
Natalia w lekkim szoku.
152.
Ceny były w euro, nie?
Jak drogo.
<laughs> Ale się obkupiłaś. Ale jakbyśmy byli na zakupach w Holandii. <laughs>
Usłyszałam śmieszne słowo.
Jakie?
Chlupanko. <laughs> Coś tam zakupy, zakupy, a potem chlupanko.
Ale Natalia restaurację znalazła.
Pięknie pachnie, patrz jaki grill.
O jacie.
O, patrz.
Wygląda.
Patrz ludzi.
A ja myślałem, że pusto. I dzisiaj jemy kolację pod drzewami oliwnymi. Ależ klimat, co? A tam grill. Jak Natalia frytki?
Dobre, no.
A tutaj co dostaliśmy?
Cóż to za cudo.
Mono? My już po kolacji. Takiej ilości mięsa, że już nie mieliśmy sił nic nagrać <laughs> bezpośrednio po zjedzeniu. Trochę wzięliśmy na wynos i na spacer i kurczę, jakie to tutaj ciekawe ma klimaty. Ta uliczka, co nie?
Jak w ogóle te sklepiki tak fajnie zrobione. Jezu, jaka kolejka.
Lody.
Co?
My trafimy z powrotem?
Po prostu cały czas idziemy. Czuję się jak pomieszanie Taorminy z Grecją gdzieś, kokosy, ten.
Mhm. No, ale fajny klimat. Pierwsze wrażenia Chorwacji.
Bardzo pozytywne.
Jedzenie.
Pyszne jedzenie, ale troszkę za dużo.
Pierwszy raz, żebyśmy my nie zjedli, to już jest opcja.
No, to nie, to już jest hańba.
Hańba.
Mili ludzie, póki co. Nie?
Póki co.
<laughs> Jezu, kebab czuję.
<laughs> Natalia przejadła się mięso, tu jeszcze niesiemy mięcho, bo nie daliśmy rady zjeść tyle mięsa.
A patrz, jaki piękny sklep w ogóle ze słodyczami.
To są takie te żelki takie o.
Żelki, ale zobacz, jakie to jest piękne. No i sam ten sklep jest takim arcydziełem.
Ale jak tu pachnie. Powąchaj.
Jejku. Każdy sklepik jaki jest, jak pięknie wygląda.
Mhm. Idziemy w środku, bo na zewnątrz inwazja os. Zresztą tak samo jest w Holandii i w Polsce zauważyliśmy. A najważniejsze, że dobra kawka jest, nie?
Ruszamy.
Na podbój wyspy Krk. Ale dwórek, auto ledwo jedzie.
No i witamy w Starej Baśce.
Stara, ale jara.
Tak jest. Tutaj przy samym tym porcie, takim małym, jest parking płatny 8 kun za godzinę. Tutaj gdzieś w tej Starej Baśce, pomiędzy Starą Baśką a chyba zwykłą Baśką, jest jakiś kanion, Natalia znalazłaś, tak? Informację.
No tak.
Ale jak go znaleźć, jeszcze nie wiemy. Można przejść między Starą Baśką a Nową Baśką, w sensie zwykłą Baśką, <laughs> na pieszo. Jest jakiś szlak, ale my będziemy objeżdżać samochodem, bo mamy parking na godzinę tylko, a tam dojście samo trwa 2 godziny. Ale ponoć dojazd autem trwa 40 minut, czyli to trzeba dookoła jakieś całe, jakieś tu wzgórza objechać. Widoki piękne w Chorwacji, co nie? Stara Baśka jak najbardziej jeszcze jara. <laughs> A tutaj bardzo ciekawa miejscówka na plażowanie. Jakie wąskie zejście do samej wody, ale już zajęte, już tutaj ktoś leży. Fajne, chilloutowe miejsce, gdyby ktoś miał chęć poplażować.
Kamyczek serca.
Popatrz.
To dla ciebie.
Miejscówki tutaj bardzo fajne, no ale czas odwiedzić młodą Baśkę, póki nie jest stara, nie?
Czas leci.
No i czas zostawić starą Baśkę. Nowa Baśka znajduje się po drugiej stronie tych tutaj wzgórz, ale dojazd tam trwa 42 minuty. Trzeba objechać pół wyspy prawie dookoła. Dlatego nową Baśkę jednak odwiedzimy przy okazji innym razem, a teraz po drodze, w drodze powrotnej mamy miejscowość Vbrnik i tam się kierujemy. Jak na razie muszę powiedzieć, że najwięcej tutaj widzimy Niemców. Co drugie prawie auto to niemieckie blachy. Jest troszkę holenderskich, też dużo jest Słowaków, Włochów jest dużo. Podejrzewam, że oni sobie promami przypływają z Włoch, bo jest prom, kilka godzin się płynie. Wiem, bo znajomi z pracy tak sobie pojechali na wycieczkę do Włoch autem, a później przepłynęli promem do Chorwacji. W naszym hotelu, czy pensjonacie bardziej, nawet na śniadaniu grało niemieckie radio, także jest bardzo pod Niemców tutaj to robione. No i wszędzie z tego, co zauważyłem jak na razie, to też mówią po niemiecku.
No naprawdę, obsługa mówi w restauracjach i w tych pensjonatach po niemiecku i po włosku, także
Tak, także jeśli ktoś zna niemiecki, to nie będzie problemu z dogadaniem się raczej.
można się dogadać.
Po angielsku też nie ma najmniejszego problemu. No, przygotujcie sobie jakieś kuny na parkingi, bo nie można płacić przy tych parkingach kartą przeważnie. Znaczy przeważnie, no jak na razie żadnego z kartą nie spotkaliśmy. I trzeba płacić kunami. Przyjmuję też banknoty, tam 10, 50 chyba kun. My mieliśmy akurat z bankomatu dwusetki i tych nie przyjmuję, ale na szczęście wszedłem tu do jakiejś pierwszej, lepszej. Był napisany gospoda, ale w środku wyglądało to jest jakiś hotel, bardziej chyba hostel. I pani bez problemu mi rozmieniła 200 kun, także ludzie są bardzo pomocni. Nie powinniście mieć problemu, ale warto mieć jakąś lokalną walutę właśnie na parkingi. Tutaj widoki piękne, ale Coś taka chmurka się zebrała i z tego przed chwilą zagrzmiało nawet. Tutaj piękne niebo, parę chmurek, ale tutaj coś się zaczyna dziać. Miejmy nadzieję, że przejdzie bokiem. I ponownie nasze ulubione zajęcie, czyli wspinaczki pod górę przy 30 stopniach. Ale widoki są naprawdę. To jest chyba to stare miasto i wąskie uliczki, o których czytaliśmy. Naprawdę wąskie. I naprawdę stare. <laughs> Póki co wszystko chyba się zgadzało.
Jakiś sklepik.
Sklepik jakiś.
Taka kanapka.
Ale... No i szukamy najwęższej ulicy na świecie. Nie wiemy, jak tu w ogóle znaleźć, ale trochę się pokręcimy, może gdzieś się uda.
Zdróweczko.
No co za przejście takie malutkie? O.
Idziesz?
Okej, najwęższa ulica. Jedna z węższych na świecie. Natalia, spokojnie.
Na luzaku.
Ja nie przejdę.
Serio?
No bo ja mam plecak i aparat zdjęty. I teraz można próbować. Bokiem przejdę.
A co? Mario myślał, że nie przejdziesz?
No. To była, moi drodzy, jedna z najwęższych ulic na świecie.
Bananowiec.
Ulala.
Nie spodziewałam się tego.
Też nie spodziewałem się bananowca. Takie widoki. A tutaj ktoś robi co, Natalia?
Bimberek w woreczku.
Ktoś w woreczku pędzi biberek chyba. Można? Można. I oto Natalia nas przyprowadziła do kolejnej miejscówki. Ogrody Baraka.
No normalnie jak Taormina, to nie?
Jak Taormina, albo wiesz co, jak w Valletcie.
Taka chorwacka Taormina slash Valletta.
Ależ tutaj klimatyczna plażyczka. Aż bym poplażował. No i czeka nas zaraz niezła wspinaczka znowu. Oj, oj, oj. No nic, trudno. Nasze ulubione zajęcie ostatnio. Tu jest dosyć stromo, pewnie kamera tego nie oddaje, także od razu wam mówię, że idzie się ciężko. Kończę mówić, bo zaraz będzie zadyszka. Natalia pociska, ma doświadczenie, była w górach, weszła na rysy. Jest i zadyszka, o której wspominałem. Wcale nie było tak źle tutaj wejść, już jesteśmy na górze. Widoki piękne i nawet nie ma takiej strasznej zadyszki. Jednak procentuje chodzenie po tych schodach i górkach, podchodzenie po niej jako nasze ulubione zajęcie. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, w poprzednich odcinkach coś na ten temat i kondycja się robi. Ale tu jest naprawdę fajnie.
Ale klimat tutaj. Wejście do wody.
Ale szkoda, że nie mamy stroju.
No, klimat do kąpieli nieziemski.
Fajnie, co?
Mhm. Ta mieścina chyba zaliczona. Jedziemy dalej. Znaczy najpierw coś zjemy chyba i się napijemy. Kto zgadnie, kto pije alkoholowe, kto pije bezalkoholowe.
Pomieszajmy. <laughs>
Tutaj przy samej plaży dwa piwka 44 kuny, czyli jakieś, nie wiem, 6 euro? Podejrzewam. Później przeliczymy, to napiszę wam dokładnie. No i jedziemy dalej. Kolejny punkt to jakaś jaskinia.
Nie,
Kolejna atrakcja tuż przed nami, a mianowicie jaskinia. Jak się nazywa? Zapytamy Natalię. Ona jest dzisiaj przewodnikiem i operatorem internetu. Natalia, czy my wiemy, jak ta jaskinia się nazywa? Czy ona ma jakąś nazwę? Biserujka. To jakiś trzeba bilet chyba kupić. Thank you very much. Thank you. Damy przodem, tam może być niedźwiedź. Na koniec przy samym wyjściu zaczepiła nas tutaj pani przewodnik, która jest przewodniczką i opowiedziała nam fajną historię o tej jaskini, kiedy została odkryta i tak dalej. I co jest najciekawsze, to to, że te stalaktyty rosną z prędkością 1 mm na 30 lat. Ile to trzeba czasu, żeby takie duże stalaktyty powstały. Fajna jaskinia, fajna historia. A niedźwiedź, który tam jest, te pozostałości tego niedźwiedzia, był to niedźwiedź, który jadł tylko roślinki i chyba wyginął około 20 tysięcy lat temu, z tego co nam pani.
niedźwiedź weganin.
Niedźwiedź weganin. I to była replika. Prawdziwe kości tego niedźwiedzia, które zostały znalezione tutaj, są w muzeum w Rijece, a drugie w muzeum w Krk. Okej, jedziemy coś zjeść. Jesteśmy już w Krk, czyli w stolicy wyspy i szukamy miejsca do zjedzenia, a co jest ciekawe, tutaj padał deszcz. W wielu miejscach jest normalnie mokro, a nas to ominęło dzięki jaskini. Co ma Natalia.
No, zajebiste.
Przed przyjazdem do Chorwacji nasłuchaliśmy się, że ceny jak w Holandii, że podrożała Chorwacja. Jest zdecydowanie moim zdaniem taniej, nie? Bo piwo kosztuje 2,5 do 3 euro w knajpie. Obiad na przykład kalmary z ziemniaczkami, z warzywami 13, niecałe 14 euro.
Ale takie, że po prostu można...
Tak, świeże. W Holandii za te pieniądze nie ma szans raczej zjeść takich dobrych kalmarów.
Gówniany kebab za 11 euro.
Tak, ostatnio za kapsalona płaciliśmy 11 euro. A kapsalon to kebab po prostu z frytkami, z surówką.
Także nie jest tak źle. Nie jest jakoś super tanio, nie? Ale na pewno nie można powiedzieć, że ceny jak w Holandii, bo tak słyszeliśmy. A teraz spacerek, trzeba trochę to spalić. No i trafiliśmy na Titanica nawet. Natalia, nie masz chęć zatopić się na Titanicu? <laughs> Utopić smutki? <laughs> Okej, Neptun wypada lepiej jak Neptun w Międzyzdrojach, co?